Cześć, siemano, z tej strony Tanas i witam na Koledzy zza Miedzy. Kolejny odcinek, w dzisiejszym odcinku czerwiec, jak widzicie mamy czerwiec i dosyć dużo pieniędzy na naszym koncie, jak mogliście na samym początku zauważyć, ale to dlatego, że sprzedaliśmy siewnik, sprzedaliśmy pług, sprzedaliśmy opryskiwacz. Już wyjaśniam, ile dostaliśmy za to pieniędzy. Za siewnik dostaliśmy 100 tysięcy, pług 11 tysięcy, opryskiwacz 30 tysięcy za niego dostaliśmy. Te maszyny posprzedawaliśmy. Wiadomo, jeszcze było przewinięcie, zarobiliśmy za mleko, zarobiliśmy za panele. No i mamy na koncie prawie 500 tysięcy, ale w dzisiejszym odcinku jeszcze to saldo się zmieni, bo mamy do sprzedania soję, mamy do sprzedania kukurydzę, więc tych pieniędzy na naszym koncie powinno zrobić się dzisiaj troszeczkę więcej. Ile dokładnie to będziemy mieli, nie wiem. Na pewno pieniędzy dosyć sporo potrzebujemy, żeby to wszystko tutaj pokupować. Biorę sobie fędziora, jedyny ciągnik pociągowy taki ze krwi i kości. Bierzemy naszą piękną, dużą przyczepę i jedziemy sobie na skup sprzedać właśnie naszą soję. Troszkę soi jest, więc dosyć fajne pieniążki też z tego powinny być. Wiecie, podjedziemy sobie tak bardziej coś takiego, żebym mógł sobie tutaj wykiksnąć z naszego ciągnika i sobie to bez problemu jakoś, czekajcie, obejdziemy dookoła, obejdziemy sobie tutaj, podczepimy elegancko i podjeżdżamy pod nasz piękny silos. Dobra, czekajcie, muszę sobie wziąć na to i plandekę sobie ściągnąć. Dobra, ściągamy plandekę. No teraz pasowałoby jakoś tutaj w miarę podjechać, żeby dało się to nasypać. No tutaj musimy leciutko sobie najechać, żeby nam tutaj to dostało. Czekajcie, tutaj jest taka, o, takie okienko jest, że będzie się spało raczej. W silosie oczywiście soja, nie 41 tysięcy litrów soi w silosie jest, więc to trzeba sobie zasypać. No i pojedziemy sobie, sprzedamy na Miltrans bodajże, jak nie przekręciłem nazwy. Pojedziemy tam sobie sprzedamy, zobaczymy, za ten jeden zestaw zarobimy. Dosyć sporo tego na raz widziałem, bo aż 34 tysiące litrów, więc naprawdę dosyć sporo. No jestem ciekawy, jak tutaj w ogóle Fendzior będzie sobie dawał radę, bo zawsze Masseyem woziłem, a teraz troszeczkę większym, znaczy troszeczkę mniejszym ciągnikiem, bo tam troszkę mniej koni. Czekajcie sobie troszkę przyciszę, bo widzę, że tu Fendzior daje ostro po garach, ale już powinno być dobrze. Co, jedziemy zarabiać kolejne pieniążki. Jeśli chodzi o ciągnik, ciągnik się pojawi w kolejnym miesiącu. Miejmy nadzieję, że uda się wyjechać i coś nagrać właśnie z oględzin to traktora, ale zobaczymy, jak to naprawdę wyjdzie. Jak nie z oględzin traktora, no to z kolejnych maszyn, bo na pewno Jezus, człowieku, jak to pcha. Dobra, jednak trzeba tutaj troszeczkę wolniej jeździć na górkę, żeby tutaj tak nie pchało. Dobra, trzeba uważać, bo tak, na pewno kupimy ciągnik, no i musimy też od razu sobie siewnik zakupić, jakby nie było.
A za siewnik, tak sobie patrzyłem, to z 200 tysięcy będziemy musieli tak naprawdę zapłacić, więc no tych pieniędzy troszkę nam na koncie jest potrzebne. Ale jak sobie to wszystko sprzedajemy, przewiniemy jeszcze dalej, no to na pewno nam na traktor i siewnik pieniążków wystarczy. Gorzej będzie dokupić później tak naprawdę opryskiwacz, bo za opryskiwacz tam 100 tysięcy na pewno trzeba będzie wyrzucić. Pług to tam na spokojnie też się kupi, bo pług to na razie do kukurydzy jest potrzebne. Najważniejsze to jest teraz ciągnik i siewnik, żeby na tym sierpniu sobie rzepak już można było siać. No ale oczywiście jeszcze jak skosimy rzepak, to pieniążki oczywiście jeszcze zarobimy, więc tam nie ma czym się na razie przejmować tak naprawdę. Na razie jesteśmy dobrze zarobieni, ale no niestety trzeba będzie tych pieniążków się niedługo pozbyć, ale za to pojawią się dosyć fajne maszynki tutaj. Już mam tutaj posprawdzane, co tak naprawdę bym sobie chciał kupić. Pług mam znaleziony, siewnik znaleziony, traktor znaleziony, więc wszystko mam tak naprawdę już przygotowane, nic tylko zbierać pieniądze, kupować i będzie naprawdę idealnie. Więc zbieramy pieniążki w dzisiejszym odcinku tak, sprzedamy sobie tą soję, sprzedamy sobie kukurydzę i polecimy sobie sianokosami, bo tak naprawdę do koszenia, jak widzicie, mój rzepak jeszcze nie jest, jak widać, więc z rzepakiem trzeba troszeczkę poczekać, no tutaj ciężko ma pędzior, ale jakoś pomalutku, pomalutku damy radę. Rzepak na razie do koszenia nie jest, jęczmienia nie mam, pszenica też nie jest do koszenia, więc zostanie nam tak naprawdę tylko sianokosy sobie zrobić. Trawę już mam tak naprawdę skoszoną, na live sobie to zrobiłem. Zostanie mi teraz do przytrząśnięcia jedna łąka, no i do zgrabienia. Wtedy zostaną te dwie łąki, bo tamtą jedną łąkę już mam przytrząśniętą, tą mniejszą, więc sobie pojedziemy. Możliwe, że najpierw pozgrabiamy tamtą łąkę, później weźmiemy przetrząsarkę i polecimy sobie na tą większą łąkę i sobie tam troszeczkę poprzetrząsamy. Na razie najważniejsze, żeby to wszystko sprzedać. Najważniejsze, sobie tutaj wszystko napisałem, więc to najważniejsze. Jak zostanie nam pieniążków, to możliwe, że dokupimy sobie jeszcze więcej krówek do obory, żeby te pieniądze też... Dobra, dobra, gdzie ja pojechałem? Ja do koniarzy jadę, chłopie z soją. Dobra, dobra, nie szkodzi. Że koniarz tutaj ściernisko ma, to sobie nawrócimy chociaż. Pierdziele. Rozgadałem się, żebym pojechał za daleko. Kurde, do koniarza chciał ja pojechać, sprzedać. Tak, żebym się zagadał. Mówię, kurde, coś daleko ten skup. Mówię, zawsze tak blisko był, a teraz za daleko, żebym pojechał aż i dlatego tak to wyszło. No dobra, nawracamy. Nawracamy i wjeżdżamy. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. No wszystkiego na pewno sobie nie sprzedamy, bo jeszcze tej soi trochę zostanie tam ze 40, nie, przepraszam, ze 10 tysięcy. Czekajcie, na wagę sobie wjedziemy, żeby nie było. Wolno, wolniutko.
Proszę sobie tutaj zapisać. W ogóle wjechaliśmy całym zestawem. Ciekawe jak na długość to wygląda. Jo, jesteśmy, idealnie się zmieściliśmy. 44 tysiące niby. No jestem ciekawy w ogóle, jak tutaj będzie się spało. Chyba ta przyczepa nie miała kolizji, więc tutaj powinno się dosyć spoko wysypać, bo tak to by było lipnie, bo wiecie, jak to jest, ten skup nie jest aż taki wielki, to by można było się tutaj bezproblemowo wysypać. Zawsze jest leciutki problem z tymi słupami i dobra. I nic nie widać, nic nie widać, tak sobie zobaczymy. O, wszystko ładnie idzie, się wysypuje i 46 tysięcy, prawie 47 tysięcy zarobiliśmy z tej właśnie oto przyczepy, ale jeszcze, dobra, jeszcze 7300 zostało tak naprawdę do przywiezienia. No to już sobie po odcinku tandemką to dowiozę. Teraz lecimy sobie, przywieziemy kukurydzę. Kukurydzę tam widzę, chłopaki mają na kupę wysypane, więc pewnie tam sobie tą kukurydzę wysypiemy. Jak oni mają tutaj na kupce, to sobie tutaj na kupkę przywieziemy i później nam pieniążki oczywiście oddadzą, jak przywieziemy jeszcze tą soję drugą. Wtedy będzie wiadomo, ile tam za to tak naprawdę wszystko zarobimy. Szczerze powiedziawszy, kukurydzy nawet nie wiem, ile tam było. Nie wiem, czy jechać tą przyczepą, czy pojechać tamtą tandemką, ale jak mamy tą przyczepę może podczepioną, to może tą pojedziemy, bo na tą przyczepę oczywiście się więcej zmieści. To może byśmy tą kukurydzę na raz tak naprawdę zabrali. Więc możliwe, że tak zrobimy sobie, pojedziemy, teraz wrócimy i sobie na tą naczepę nasypiemy tą kukurydzę, żeby nie jeździć nie wiadomo ile razy. No tam to już nie ma sensu tej dużej przyczepy targać, tak naprawdę pojedziemy sobie tą mniejszą tandemką i sobie tą resztę soi wywieziemy tak naprawdę na skup. No i jak widzicie, 550 tysięcy na naszym koncie na pewno będzie, więc to w zupełności nam wystarczy na to, żeby zakupić sobie oczywiście traktor i ciągnik, bo tak sobie wyliczyłem, że 550 tysięcy jest mi potrzebne na to i na to, bo ciągnik około 350 tysięcy mi wyjdzie. Wiadomo, czy będzie jakiś obciążniczek jeszcze dokupić sobie do tego, a to tam już nie są aż takie duże pieniądze tak naprawdę. 350 ciągnik, 200 siewnik, prosty rachunek, 550 tysięcy potrzebujemy tak naprawdę mieć, żeby to i to sobie zakupić, ale będziemy tak naprawdę już mieli taki zestaw siewny przygotowany, więc nie będziemy musieli się martwić, że nie zasiejemy sobie czegoś. Ważne, że już będzie zrobione tak, że te ścieżki już będą większe na 24 metry, więc później będziemy potrzebowali tak naprawdę tylko opryskiwacza. Na nawóz mam na spokojnie, bo rozsiewacz mam. Sobie tylko łopatki przełożę na 24 metry, bo teraz mam na 18. 24 metry sobie zmienimy i będziemy mogli już sobie bezproblemowo z tym lecieć. Ja jestem ciekaw w ogóle na tych polach niektórych, jak te ścieżki wyjdą. Tutaj bodajże 3 ścieżki są, więc ciekawe, jak to teraz wyjdzie z tymi ścieżkami, czy nie będzie trzeba jakieś półówki może lance zrobić sobie, ale to wszystko się tak naprawdę okaże z czasem. Dobra, trzeba uważać na tutaj pimpka.
Nic tam mu się nie wydarzyło. Dobra, teraz pasowałoby jakoś to w miarę do tej wiaty naszej pięknej wjechać. Dobra, na razie tutaj nie wjedziemy, bo stoi nasz piękny New Holland, więc sobie musimy New Hollanda stąd zabrać. Od razu podjedziemy sobie pod zgrabiereczkę i sobie ją podczepimy. A tu wjedziemy, jestem ciekawy, czy w ogóle z tamtej strony wyjadę, bo powiem wam szczerze, że tą naczepą tutaj, nie wiem, czy wjeżdżałem w ogóle do tej hali, czy nie, tak szczerze. Na wysokość raczej powinna się zmieścić. A zobaczymy, czy z tamtej strony wyjedziemy sobie, bo tam jest dosyć wąskawo, wam powiem, więc zobaczymy, jak to zaraz się uda zrobić, ale nie powinno być źle. Najwyżej sobie tak obkręcimy i będzie dobrze, dobra. Kierunek możemy wyłączyć, awaryjne mogliśmy włączyć. Dobra, mieści się, więc to najważniejsze. Dobra, jedziemy, jedziemy. Zawijamy. Kurde mole, jakbyśmy tutaj zawinęli, to może by nam się udało i przejechać, ale dobra, weźmy sobie w tą stronę, pojedziemy sobie tak. I tutaj jakoś ją wyciągniemy na spokojnie. Aż tak mało miejsca tutaj nie ma, więc max do przodu i później w prawo, czy w lewo i będzie wyjechane. Dobra, możemy tak zostawić. Jestem w ogóle <laughs> ciekawy, jak moja żmijka, czy ona w ogóle sięgnie tej przyczepy. No kurde, będzie przerąbane, wam powiem, ale dobra, weźmiemy sobie ją, pomożemy się troszeczkę tutaj ręcznie, żeby to szybciej troszkę poszło. Dobra, dobra. Widzę, że tutaj będzie ciężko, żeby dosięgnąć. Dobra, trzeba tak zrobić. No niestety, musimy sobie jakoś pomóc tutaj. I widzę, że tutaj będzie problem, żeby na tą naczepę sobie sypać kukurydzę, bo jednak tutaj nie jest aż tak kolorowo, jak się wydaje. No dobra, możemy ją troszkę do tyłu jeszcze, jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu. Dobra, aż tak bardzo do tyłu to nie można, bo nie będzie się sypało. No dobra, niech się sypie. No powiem wam szczerze, dużo tego nie ma. Myślałem, że troszkę więcej. Mogliśmy tą przyczepą jechać, tamtą tandemką i też by było dobrze, ale pojedziemy sobie tą, to będziemy wszystko tak naprawdę, bo nie wiadomo ile tak szczerze tutaj tego wszystkiego będzie. Dobra, to niech się może sypie. A ja w tym czasie może pojadę sobie pograbić, żeby dwa razy na skup nie jeździć, sobie możemy zrobić właśnie to. Powinno tutaj w miarę się to sypać jakoś. Może później jak wrócimy, to się dosypie resztę. A my wsiadamy w naszego niucha i lecimy na to mniejsze pole. Sobie tam to zrobimy, wrócimy i wtedy pojedziemy sobie z resztą zbiorów naszych, żeby zrobić pieniążki. Więc podążamy na łączkę, tamta łączka jest zrobiona, trzeba ją tylko zgrabić. Zgrabiarka też już większą posiadamy, więc tutaj robota powinna dosyć szybko pójść. Później na tamtą łąkę trzeba będzie pojechać, ale to przetrząsarką sobie tam pojedziemy. No będziemy musieli się przepinać, mogę jechać tam przetrząsnąć sobie to tak naprawdę i bym miał później tylko pojechać na to i na to pole, ale pojedziemy sobie tutaj, bo nie wiadomo, czy nam starczy czasu, żeby jeszcze jechać tam sobie to poprzetrząsać. Tak naprawdę wszystko się okaże z czasem, jak tam robota nam na tamtym polu pójdzie i ile nam zajmie jeszcze zawiezienie tej kukurydzy.
Na razie 12 minuta odcinka jest, więc na spokojnie czasu jeszcze sporo tak naprawdę mamy. To ten odcineczek pewnie oglądacie we wtorek, bo w poniedziałek planuję sobie live'ika zrobić, więc mówię, dzisiaj sobie odpuszczę. Jutro, dzisiaj będę miał live'a, jutro będę miał odcineczek, więc też spoczko, żeby to tak wyszło. Może chłopaki później nagrają dalej sobie na lipcu, więc już będzie ten nowy nabytek, czyli ciągniczek ukazany w naszym pięknym gospodarstwie, a na sierpniu możliwe, że wleci wtedy siewnik albo pod koniec lipca zrobimy tak, żeby do nas przyjechał właśnie siewnik. Ale miejmy nadzieję, że uda się z chłopakami pojechać, coś, jakieś traktorki pooglądać sobie, bo tam byli też chętni, żeby pojechać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, czy pojedziemy, czy nie. Czy ja sam pojadę, ale czy też wtedy nagram, to nie mam zielonego pojęcia. Dobra, na razie wjedźmy sobie tutaj na spokojnie. Hops, hops. I dobra. Dosyć szybko to powinno pójść, bo znaczy całą szerokość tak naprawdę przetrząsarki zabieramy, więc tutaj bez problemu nawet i więcej niż ta przetrząsarka zabieramy, więc dosyć sprawnie tam to powinno pójść. No i co, kolejne sianokosy, kolejny pokos, tak naprawdę nie wiem, czy będzie szedł właśnie na siano też, czy później na kiszonkę, ale w tamtym sezonie mieliśmy zrobionego na kiszonkę. Może w tym sezonie też tak zrobimy, że pierwszy pokos oczywiście na siano, drugi pokos na kiszonkę i będziemy mieli tak naprawdę dodatkowe pieniążki zrobione. Możemy sobie tutaj dać głośniej, bo jednak nasz New Holland nie jest aż taki głośny jak Fędzior, więc tutaj jak najbardziej dobra, można pokrzywić zgrabiarkę też. Jak najbardziej można sobie głośniej dać i będzie dobrze. Miejmy nadzieję, że te ptaki już nie są aż tak słyszalne, bo sobie tam postarałem się przyciszyć te ptaki, więc teraz powinno być dosyć, dosyć fajnie. To słychać wszystko, nie powinno być aż takiego darcia tak naprawdę, bo ten jeden, jedyny ptak tak naprawdę robił tutaj całą robotę, że darł się niemiłosiernie i był z nim leciutki kłopocik, ale już jest ogarnięte. Dobra, tutaj sąsiadowi trochę na soję najedziemy, ale trzeba będzie tą soję kiedyś wykupić, tutaj zrobić jedną porządną łąkę albo jedno porządne pole, a łąkę wtedy gdzieś sobie w inne miejsce przeniesiemy. A wtedy byśmy sobie tutaj takie duże pole również zrobili. No i z tamtej strony moglibyśmy wtedy sobie również i drogę zrobić. Byśmy jeździli tam, no to jest tak zwany skup nawozów. Moglibyśmy sobie tamtędy jeździć, tam droga polna jest. Trzeba by było tutaj jeszcze sobie jakąś tam drogę polną przy lesie ogarnąć i wtedy moglibyśmy do tego pola sobie bezproblemowo, tutaj w sumie nie musielibyśmy nawet tam wchodzić, bo tamta droga prowadzi do tego pola jakby, więc nawet nie musielibyśmy sobie tego robić, chociaż jakbyśmy chcieli tutaj do tego pola szybciej dojechać, no to trzeba było to zrobić, ale to tak naprawdę wszystko do ogarnięcia jest. Musimy zobaczyć w ogóle, ile to pole tak naprawdę będzie kosztowało. Na razie chcę sobie wykupić te dzierżawy, które tam są już dłużej, a dopiero będziemy musieli później nad wykupem tych innych również i pól. Dobra, dobra. Trzeba wolno, wolniutko. Dobra, na razie chyba nic nie jadzie. Możemy sobie wyjechać. Dobra, jednak jadzie. I'm sorry, przepraszam serdecznie. Dobra, pole dookoła objechane. Porozcinane wyjdzie już, więc ścianki porobione, więc będzie można sobie lecieć dalej. No tutaj z tą miedzą, tutaj widzicie, z tym jednym miejscem jest problem, taką ścieżkę przypierdzieliło ściecha, że prawdopodobnie prasa się zatka aż. Awaria balarki normalnie będzie aż zrobiona. To dosyć mniejsza łąka, ale belki są jak najbardziej potrzebne. Dwie łąki mam i tak naprawdę jest to wystarczająco. Jestem ciekaw w ogóle, jak to pole 42, ile ono kosztuje, bo tak naprawdę ta droga tylko prowadzi do wiatraka. To nam była potrzebna? Nie wiem w sumie, można by było coś tutaj pomyśleć nad wycinką. Czy nie, to jest, nie, to jest jakiś wiatrak. Myślałem, że to jest jakieś wieża czy coś, a to wiatrak jest, dobra. Dobra, to jakiś samochód stoi, pozdrawiam go serdecznie. Ale wtedy tą drogę byśmy jakoś inaczej zrobili. Żeby to inaczej było i wtedy moglibyśmy sobie tak naprawdę to 42 jeszcze tutaj do tego pola dołączyć, chociaż aż tak daleko to 42 nie sięga, nie? No tutaj jeszcze jest to. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy. Tą droga musiała być wtedy tutaj. Wszystko do ogarnięcia tak naprawdę. Tutaj sąsiedzi tam gdzieś wykupili już blisko mnie. No 41 nie kupili, ale tam 39 mają już. Więc coraz bliżej zbliżają się małymi kroczkami tutaj do mnie. Do mojego pola, ale jeszcze jedno pole im zostało, a nie wiem, czy będę go opalić, czy nie, nie wiem, jak to tam ich plan wygląda. Czekajcie, jak to w ogóle wygląda tutaj, bo no jakbym to miał to i to, to by tutaj takie pole właśnie też wyszło, nie? No zobaczymy, czy oni tam mają plan jakiś na to, czy nie. Zobaczymy. Dobra, trzeba tutaj sobie dobrze wycofać, żeby tutaj zagarnąć to wszystko. Na dół i poszli. Raz, dwa, trzy, cztery jeszcze przejazdy gdzieś zostanie i będziemy mieli to zgrabione. Chyba żeby tam się elegancko sypało, żeby się żmijka nie przycięła ino. Będzie wszystko dobrze. Zaraz powiem wam szczerze, pójdę sobie nawet i zobaczę, żeby to mieć tam nasypane tak jak należy. Żebyśmy jak wrócimy, to żebyśmy mogli siadać i oporowo lecieć dalej z robotą. Dalszym naszym pięknym zarobkiem, bo pieniążki jak najbardziej są potrzebne tutaj. W końcu nawet powiem szczerze, że nawet nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek na tej serii miałem takie pieniądze. 300 tysięcy to tam na pewno było, 400, to 400 tysięcy to tam na pewno było, ale żeby mieć 500, 600 koła, no to powiem wam, że to już jest nie lada wyczyn. To już jest coś, to już sąsiady nie dorównają. <laughs> Oni kredytu tyle mogą mieć co najwyżej, co nic, przepraszam, to powiedziałem. Pozdrawiam serdecznie oczywiście sąsiadów, tam oporowo lecą to z robotą.
Ale jednak tutaj troszeczkę im teraz odskoczymy, jak kupimy większy siewniczek, bo teraz siewnik mają 6-metrowy taki jak ja miałem, ale nie mają uprawowo siewnego tak naprawdę. Siewnika ja sobie też bez, oni w sumie też bezorkowo teraz sobie lecą z tym wszystkim, no ale ja jednak tutaj siewniczek troszkę lepszym, no mi teraz też opryskiwacz będzie taki sobie Jezus Maria. Dwie obory, no ale ten kurnik im tam też dużo daje tak naprawdę, więc jest tak jest. Krówek mam chyba więcej od nich, tak mi się wydaje bynajmniej. Odkąd postawiłem tą nową oborę, to tych krów troszeczkę więcej od sąsiadów mam, chociaż jeszcze tamta obora, ta moja nowa nie jest pełna, więc jeszcze do pełnej obory tam brakuje mi dosyć sporo, bo tam do tej obory nowej wchodzi bodajże 97 sztuk, więc no to naprawdę dosyć spory wynik. Jak zapełnimy tę oborę, to będzie nam na pewno potrzebna druga pryzma na kiszonkę, to po pierwsze, no a po drugie będziemy więcej zarabiali z tego mleczka naszego, nie? Bo tak to miesięcznie zarabiamy około 16-17 tysięcy aktualnie za mleko. Plus dochodzi nam tam 5 tysięcy chyba za panele, więc te 5 tysięcy, które za panele zarobimy, to pokrywa nam tam tak naprawdę jakieś koszty wody, czy koszty kredytu tam jakieś. Tam koszty utrzymania, nie wiem jak to tam wygląda, na pewno koszty wody około 3-4 tysięcy, więc no to jest dosyć sporo tak naprawdę, no ale trzeba to wszystko zapłacić, trzeba krówkom dać wody jak najbardziej, więc to wszystko trzeba ogarnąć. No krówek mięsnych mamy chyba podobnie z sąsiadami, bo ja mam tam, nie, teraz mam chyba więcej sztuk, wam powiem sobie, że ja miałem 40 sztuk, jak miałem to mniejsze pastwisko, teraz mam to większe pastwisko, więc teraz na tym pastwisku mam, jak się nie mylę, 50-60 sztuk, coś takiego tych krów mięsnych, no więc tak naprawdę 3 przychody w roku, no może nie w roku, bo to różnie się te krowy sprzedają tak naprawdę. W tym sezonie powinniśmy chyba też mieć jakieś pieniądze jeszcze z krów, tak mi się coś wydaje. Dlatego ostatniego nie będziemy zgrabiali, wam powiem szczerze, bo to taki idealny pokosik wyszedł, więc raczej nie będziemy go tutaj ruszali nawet. No więc tutaj dosyć fajnie, że to pastwisko też sobie poszerzyliśmy i tych krówek mięsnych też troszkę więcej nam się zrobiło. Dobra, podnosimy, zwijamy i lecimy na chatę. I wywozimy naszą piękną kukurydzkę. No i git, podgrabione, będzie można z prasą oczywiście sobie tutaj przyjeżdżać, sprasować i tak naprawdę sianokosy będziemy mieli z głowy. No i trzeba będzie szykować kombajn na nasze piękne żniwa. Będziemy wjeżdżali pewnie w jakąś pszeniczkę albo w rzepaczek. Zobaczymy, co tam pierwsze nam wyskoczy do koszenia. A troszkę tego koszenia mamy. No fajnie było sobie ogólnie też header zmienić w naszym kombajnie na ten troszkę większy. Będę musiał zobaczyć, jak to cenowo wyjdzie w ogóle, bo może tak wyjdzie, że sprzedamy sobie ten header, który mamy, kupimy sobie większy, nie dołożymy jakoś strasznie dużo pieniędzy, to może akurat byśmy sobie w to zainwestowali, żeby ta robota też znacznie szybciej tutaj poszła. Zbiornik akurat tam mamy dosyć spory, więc jak header troszkę większy będzie, to też nie będzie problemu.
Bo teraz mam 6,6 metra, a wtedy miał 7 coś chyba metra. Więc tam troszkę header większy już by był tak naprawdę. No i ta robota szybciej by poszła nam, sprawniej. No i zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie z tym wszystkim, jaki byłby to koszt tak naprawdę takiej zmiany. Będę musiał sobie na necie popatrzeć, bo na pewno sprawdzałem, że ten kombajn, który posiadam, na pewno z takim headerem by sobie bezproblemowo poradził. Dobra, dobra, zobaczyłem się na tamtą stronę i to nie zauważyłem. Nie schodzi. Dobra, busiście, bo musimy. Śpieszymy się, bo no, na obiad się śpieszymy, bo to na kawę, bo to 10 to bliżej kawy niż obiadu. Ale musimy lecieć na Hawirę i sobie zobaczcie, jak tam nasza żmijka, czy tam nie zaciła się i nic się nie stało z naszą halą, bo daj Boże, żeby nic się nie wydarzyło, bo to pieniędzy aż tak dużo nie ma, żeby remonty się jeszcze bawić tam. Dobra. Pyk, fuch. Musimy do gminy napisać, żeby poszerzyli asfaltu troszkę, tak? <laughs> Teraz coraz większe maszyny jeżdżą, to będzie ciężko tutaj się wywijać. Na tym akurat zakręcie tutaj, który mamy, niech rondo tutaj zrobią, to będzie o, wtedy będzie idealnie. Wtedy by było idealnie tak naprawdę, albo tamtą stronę będę sobie jeździł i będzie elegancko, dobra. Wracamy i zaraz zobaczymy, co tam w trawie piszczy tak naprawdę. Dobra, możemy sobie na razie tutaj niucha odstawić, zgasić wszystko i pokaż. No i powiem wam, że prawie, prawie, prawie wszystko. Teraz sobie tak weźmiemy, pomożemy troszeczkę, wysypiemy to, co mamy i tamto jeszcze zgarniemy. Dobra, ostatnie litry. Gasimy wszystko. 24 tysiące litrów. No to chyba tamtą byśmy nie zmieścili wszystkiego, wam powiem. Bo na tamtą wchodzi 23 bodajże. Albo 22, 500, coś takiego chyba. Więc no na tamtą przyczepę byśmy nie zmieścili, a tą pojedziemy sobie raz i tak naprawdę będziemy mieli to już zawiezione, sprzedane. I chyba sobie tak odcinek zakończymy, że pojedziemy sobie to sprzedamy, wywieziemy i będziemy odcinek kończyli, a sobie już tamtą łąkę przetrząsnę i zgrabię poza odcineczkiem. I git, będziemy mogli sobie dalej oczywiście przewijać. I gitara, bo krówki chyba tam jeszcze nakarmione mam, więc tam bez problemu mi to wystarczy oczywiście. Tego jedzonka, ale sobie dojedziemy, to sobie zerkniemy, jak to tam wygląda tak naprawdę. I co, zapomniałem powiedzieć, że zapraszam was wszystkich serdecznie 13 września do Krzysia na pokazy skoszenia kukurydzy. Zapraszamy serdecznie Józefków, więcej informacji na pewno na Instagramie będzie podawane. Więc zapraszam na Instagrama, tam więcej informacji dokładnie, gdzie to się znajduje. Miejmy nadzieję, że się zobaczymy. Jest to piątek, pogoda powinna być elegancka, bo u Krzysia zawsze na tych kukurydzach zawsze pogoda dopisuje, więc tam z tym akurat problemu nie ma. Krzysiu tam dzwoni, zamawia pogodę i jest wszystko tak, jak powinno być. W tamtym roku nie było koszenia kukurydzy, w tym roku fajnie, że się udało. Jedziemy sobie, będziemy Będę ja, będzie Bolek, będzie Adam, Bronczka niestety nie będzie, ale za to będzie Rajocina. Rajot będzie, no Jankusa też niestety nie będzie, bo Jankus ma wyjazd na robotę, jak sami dobrze wiecie, jak tam go oglądacie, więc będziemy tak naprawdę cztery osoby, będzie można nas jak najbardziej tam spotkać, pogadać, piątkę zbić, ale nie będziemy też tylko my, też będą inni, tak naprawdę tiktokerzy, youtuberzy tutaj z branży rolniczej, więc zapraszamy tak naprawdę serdecznie. No niektórzy nie będą mogli dojechać, bo wiadomo, oni też mają jakby akcję teraz koszenie kukurydzy i tak dalej, więc wszystko się rozumie. Albo tam jakieś inne sprawy do ogarnięcia, no wiadomo, każdemu termin też nie spasuje, no ale jesteśmy tydzień przed bednarami tak naprawdę, więc sobie u Krzysia to ogarniemy i później po bednarach już tak naprawdę będzie z kalafą. No a teraz takie pogody są, że tak naprawdę ta kukurydza wyschła bardzo szybko, bo jednak deszczu nie było, ale jak oglądacie ten odcinek, to raczej u mnie już deszczyk popadał, więc naprawdę bardzo fajnie. W sobotę ma padać, w niedzielę, więc bella fantastic normalnie będzie z tym wszystkim. Będziemy mogli wtedy sobie czwórkę brać i oporowo lecieć z orką. Więc na pewno jakieś tutaj vlogaski dla was nagram, ale możliwe i też jakiegoś live'a się z orki odpali, bo tam jakieś pola mam, na których zasięg na pewno będzie, więc sobie to na pewno ogarniemy. Jestem ciekawy, bo tak, na pewno vlog będę chciał nagrać, jak będę sobie orał może całe pole, bo tam jedno takie malutkie pole mam, więc na tamtym polu może by wyszedł taki vlog. Czekajcie, żeby teraz dobrze, czekajcie, ja sobie tak wezmę. O, będę lepiej widział tutaj, o. Możliwe, że wam z jednego pola vloga nagram z całego pola z orki, bo tam jeden taki kawałek malutki mam, nie wiem, czy na nim coś robiłem na jakimś odcinku, czy nie, nawet nie wiem, powiem szczerze, możliwe, że jak 60 jeździłem, to może coś było, nie? Ale tak to chyba nie, dobra. 24 tysiące litrów kipujemy sobie tutaj kukurydzy. Dosypiemy chłopakom, tu sobie tam później podgarnę oczywiście ładowarką. Wjedziemy sobie tutaj, żeby nie blokować, może ktoś jeszcze przyjedzie, to niech się tutaj elegancko wysypie. My sobie wysiadamy i sobie jeszcze na nasze krówki piękne zobaczymy, jak to u nich tam wygląda. No widzicie, w tej oborze nowej jest 30 sztuk, jak na razie jedzenie jest, na gnojowicy też troszkę naprodukowało, będzie słomę trzeba dosypać. No i tutaj 60 krówek na pastwisku, no te 14 miesięcy, więc jeszcze troszeczkę i też będą już tak naprawdę do sprzedania. Tutaj nieduża różnica jest między tymi, więc w dosyć podobnym terminie nam te pieniążki wpadą na konto. Tutaj widzicie, tych krów, tych starych też już troszkę jest, więc trzeba będzie to posprzedawać 51 miesięcy, więc też trzeba to troszeczkę na nowszy model wymienić, ale tutaj też jedzenie jak na razie jest. Może jednego TMR-a się tutaj zrobi, żeby nie brakło, bo tych krów to jest więcej. Tutaj na pewno starczy, to tutaj też, tylko tutaj trzeba będzie coś dorobić i będziemy mieli tak naprawdę wszystko elegancko zrobione. Co, ja się z wami żegnam, widzimy się na kolejnym odcineczku, na odcineczku lipcowym już i możliwe, że już przy naszym pięknym nowym nabytku albo na odcinku z wyjazdu właśnie po nowy nabytek. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, żeby jak najlepiej. I widzimy się w kolejnym odcinku. Życzę wam miłego dnia, do następnego. Trzymajcie się na razie i cześć.